Siemaneczko, ja jestem Wuja. Dzisiaj wraz ze Stachem pogrzebiemy sobie w A trójce jeden sześć w benzynce. Będziemy wymieniać ten, tą uszczelkę na chłodnicę oleju. Także jeżeli jesteś ciekaw, to zapraszam Cię na materiał. Jeżeli Ci się przyda ta informacja, zostaw łapeczkę w górę, na pewno nas to motywuje do dalszych tego typu filmików. Więc bez przedłużania zaczynamy. Tak jak widzicie, tutaj znajduje się ten o-ring, z którego często właśnie leci, bardzo często w każdym tym Volkswagenie Wagu się ten olej się tam gdzieś tam wydobywa. To, to jest ta uszczelka, którą właśnie będziemy wymieniać. Żeby to zrobić, no to wiadomo, ze Stachem zejdziemy, tam odkręcimy ten filtr, bez puszczania oleju, to tylko zleci tyle co z tego filtra. Tam od spodu pokażemy Wam, jak to wygląda, tam jest taka cieniutka nakrętka. No i spróbujemy odkręcić całą tą szpilkę, która to prowadzi jakby tutaj to zasilanie, tak, tego, tego oleju.
Tak, oleju.
I żeby nie ściągać tych przewodów wodnych, żeby płynu tutaj jakoś tam nie spuszczać, tak, żeby tak to tylko ją odsunąć, tą podstawę, wyczyścić, wymienić, złożyć z powrotem i to by było po zabiegu. Więc zobaczymy, czy to się uda, czy tam jest w ogóle od, od, odkręcenia, bo czasami mówię, że jest, tak?
Możliwość odkręcenia tej tulejki. Tak.
No dobra, no to schodzimy na dół, od dołu będziemy to robić, będzie nam łatwiej, trzeba olej złapać. Ile się uda, to się uda. I będziemy patrzeć dalej. Dobra, działamy. Stachu teraz tam odkręca. Ten filtr łatwiej mi będzie z góry pokazać.
Dobra, gdzie? Tylko...
No i tak jak widzisz sobie, ten olej sobie tam zleci. No troszkę się można ubrudzić. Stachu, tam cały jesteś?
Aha.
<laughs> Oczywiście przy okazji od razu warto zrobić to przy wymianie oleju, tak? Akurat nie w tym samochodzie będzie olej wymieniany, więc będzie nowy filtr założony, żebyście już starego filtra czasem nie, nie, nie wkręcali, no bo...
A. No jak ręką pójdzie, to można go z powrotem przykręcić, tak?
No jak się uda, bo jak nie pójdzie, no to już będzie trochę lipa, no.
Tak. Dobra, jakąś szmatkę mi da?
Dobra, olej jest... Szmatkę?
No.
Masz taką męską ci dam.
Ja pierdzie.
<laughs>
Szmatkę tam. Dobra. No i co tam widać?
To co? To ja schodzę do ciebie na dół i tylko powiedz jakie klucze i będziemy patrzeć.
dwadzieścia siedem?
dwadzieścia siedem.
No.
Dobra, to widzimy się na dole.
Klucza, którego tu potrzebujecie, to jest dwadzieścia siedem. Nasadką się dojdzie, akurat da radę. No i co jest ten ampol tam? Zobaczymy.
No nie.
Nie ma. Dobra. Ciekawe, czy nam to się uda tak wyciągnąć
No.
bez, bez tego.
Słucham.
Dobra, zobaczymy. Na Stachu tu odkręci. Może akurat te przewody pozwolą, co? Na, na tyle, żeby wysunąć.
No w jeden dziewięć było ciasno i ciężko to zrobić. A w jeden sześć może być łatwiej.
A tam chyba jeszcze jeden przewód nie był? jeden dziewięć?
Nie, dwa tylko. Tylko że one były krótsze, bo tam zaraz one szły w jakąś, w jakiś króciec, a tu są w miarę długie.
No właśnie. To może, może się uda.
Więc może uda się to wysunąć. Pójdzie.
Pójdzie?
Tak.
O, no i super. Dobra, ten o-ring. Czekajcie, postaram się wam pokazać. O, jest idealnie. I tutaj jest ten o-ring, który się znajduje, co właśnie uszczelnia nam tutaj tą podstawę tego podgrzewania, tak? Yy, filtra oleju. Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Chłodniczka.
Chłodniczkę, no właśnie.
Chłodniczka oleju.
Yy, I co? Dobra, no to wyciągniemy go. Idzie tak?
To nie jest twardy.
O kurwa, no twardy jest.
Plastikowy.
Plastikowy się zrobił, powinien być gumowy. <laughs> Wziąłeś ten z góry? Tamten o-ring?
Nie.
Dobra, co? To my go zdemontujemy. Tu wiadomo, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, musimy wyczyścić. Tak, żeby jak najładniej było, bo tutaj jest ten syf.
Pokażemy, jak go zamontować z powrotem.
Tak, i, i wkładamy. Więc nie jest to jakieś skomplikowane. Dobra, to co? Yy, czyścimy i słyszymy się za chwilę. Stachu wyczyścił. Tutaj o, tak ładnie to powinno wyglądać. I tu mamy te, yy, te, te, te dzióbki. To one obojętnie widzę są.
Tylko naprzeciwko siebie chyba to musi być.
Znaczy, tak. Ładnie tutaj trzeba to wpiąć na ten, na ten ząbki. No i o, dobra. Mamy założony. Tam jeszcze trzeba wytrzeć. To co, bez otłuszczania, bez niczego, nie Stachu, bo to i tak on uszczelnia, więc...
Tak, tak. I tak współpracuje z olejem i tak, więc.
Tak, więc... <laughs> Tak, tak jak mówię. No dobra. No to montuj pan.
Dobra, Stachu, na ile łokieć ustawiłeś? <laughs> Ile, ile newtonometrów?
Wyczucie.
Sam raz.
<laughs> Dobra.
Tak jest, dobra.
Do szczypnięcia.
Tak, jak krzyknie. Dobra, dzięki. O.
Dobrze.
Stryku.
Stryku, tak.
Czyli szczuciem dokręcamy. Tam wiadomo, żebyście tego nie, tego gwintu nie zerwali zaraz. To my, tak jak mówiłem wcześniej, my zakładamy nowy filtr, bo i tak to będzie olej wymieniany, więc uszczeleczka nasmarowana.
Oczywiście wytrzeć, żeby piachu nie było.
Tak, żeby nie no, zadrę jaką zrobi.
Wiadomo, nie jest idealnie, ale i tak silnik nie będzie myty, więc
Tak, bo tutaj poprzedni był robiony też spod pokrywy wyciek, więc a tu wszystko zażygało, to i tak trochę tam przemyte było.
wyciek. Dobra. Smarujemy trochę uszczelkę na filtrze.
Musisz wyżej pokazać. O. Olejem, czy, czy takim, czy, czy nowym, czy starym, byleby tłuste, żeby to ładnie wkręcić.
Tak, byle było tłuste.
No i co, Stachu, jaką ty masz szkołę do kręcania filtrów? Ręką?
Ręką wystarczy.
Ręką wystarczy, też tak myślę. Jakoś nigdy nie, kluczem nie próbowałem, bo później jest problem, co? A to się raczej nie odkręci, no.
No po, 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 to się, po to się smaruje uszczelkę, żeby był mniejszy problem odkręcić po roku czasu, tak?
Tak, dokładnie.
Wiadomo, każdy ma więcej siły, nie tyle ramu, ale mniej więcej ręką ile można.
No to, no to inaczej. Jeżeli nie macie tyle w łapie co Stachu, to, to sobie delikatnie kluczem złapcie. <laughs>
Ale raczej nie ma takiej potrzeby.
Nie, to... Nie wiem, ja nie słyszałem, żeby się komuś tam odkręciło. Chyba że...
Może ktoś w ogóle nie przykręcił.
Tak. <laughs> No dobra, no to tak jak widzicie, jest po zabiegu. Cały...
Puszczamy olej, wlewamy nowy i tyle.
I tyle. Tu stąd na pewno olej lać się nie będzie. Także jeżeli macie taki sam problem,
A częsty przypadek w tych silnikach.
tak, i nie tylko tych, nie?
Tych nie tyle.
I jeden dziewięć, nie tylko benzyna, nie?
jeden dziewięć tam. Tak.
Dobra, jak Ci się film przydał, zostaw łapkę, jeśli jesteś ciekaw dalsze jakieś tam rzeczy, co sobie tu ze Stachem będziemy sobie grzebać, to zasubskrybuj kanał. I co? Słyszymy się niebawem. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.